Proszę pani, bo u mnie wczoraj to był taki wujek. On przychodzi tylko wtedy, kiedy tata jest w delegacji, jak sobie wyjeżdża na przykład na 2-3 dni. Nie wiem dlaczego, ale wtedy mama właśnie zaprasza tego wujka. On jest bardzo fajny, bo on zawsze przynosi mi dużo prezentów i w ogóle bardzo miły jest, nie? Tylko ten, no, tylko mama kazała mi nic nie mówić, więc jak coś, to ja pani tego nie mówiłem, dobra? Czy to jest dziesiątka? A nie, dobra. A to też nie dziesiątka. A to jest dziesiątka? No nie pamiętam, jak się to liczyło. A, że za pomocą tego. A, dobra. Ale ciocia ma tutaj dużo fajnych tych klocków w tej sali. Czy będzie kiedyś tak, że dostaniemy coś do domu, na przykład jak na wakacje, albo dzisiaj jak coś zbudujemy dobrego, to wtedy ciocia da nam jakiś prezent? Na przykład takiego. Co to dla cioci jest? By mi ciocia dała taki.